Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze, bo czas wyrobić dzienną normę tonażu staliwa. Pytacie, co, co to za ślady? A, to bańki były stawiane, bo ten bark często mam nadwyrężony po, po prostu starej kontuzji, która gdzieś tam czasami daje jeszcze sygnały. Yy, także stawiam sobie bańki. Pomaga to w rozluźnieniu mięśnia. Yy, ukrwienie też tam powoduje, że jest lepsze ukrwienie. Ale dobra, dziś, dziś jest piątek. Robimy nogi. I zaraz wam powiem bardzo przykrą wiadomość o moim koledze. Yy, naprawdę, kurwa, życie jest, powiem wam tak o, łapcie każdą chwilę. Cieszcie się, kurwa, tym życiem, bo jak coś stracicie, to dopiero zobaczycie, że kurwa, to już może być koniec. Zaraz wam coś powiem. Pa. To jest sto sześćdziesiąt kilo. I ogólnie zakańczam na tym ciężarze. To była ostatnia seria. Przepraszam. Wbijam się. piętnaście, yy, przepraszam, dwadzieścia pięć, dziesięć, dziesięć, piętnaście, piętnaście i gryf dziesięć. sto sześćdziesiąt kilo. Może bym zrobił, która jest godzina? dwunasta siedem. Może bym się pokusił o jeszcze jedną serię. A może się pokuszę o jeszcze jedną serię. Yy, bo żona musi do miasta jechać. Także czas nagli. A jeszcze chcę zrobić dociąganie, dociąganie sztangi. Ale dobra, może jeszcze jedną serię się pokuszę.
Mój kolega jest, jest z tego co dostałem informację, w stanie bardzo ciężkim. Yy, Paweł, trzymam za ciebie, chłopie, kciuki. Nie wiem, czy to obejrzysz, prawdopodobnie nie. Trzymam, chłopie, kciuki za ciebie, pomodlę się za ciebie. Trzymam za ciebie, chłopie, kciuki z całym sercem, nie? Nie wiem, ale znamy się tyle lat. Praktycznie, no mega, mega czasu. Jeszcze razem żeśmy u Bruna na siłowni ćwiczyli. Nie wiem, dwadzieścia lat temu. dwadzieścia, no. Także chłopie, trzymam za ciebie kciuki i będę się za ciebie modlił, nie? Bo ta wiadomość mnie po prostu z, jest zdruzgocąca. Otóż teraz powiem wam, mój kolega Paweł yy, przyjechał do Polski tam kurs robić. No i spotkaliśmy się na siłowni do Atletika. To było z dwa miesiące temu. Znamy się z Pawłem, mówię, dwadzieścia lat to jest luźno, lekko. Paweł całe życie w mega formie, też chłop około stówki, napakowany fajnie. Mówię, dwa miesiące temu robiliśmy trening. Paweł był naprawdę, on ma pięćdziesiąt ponad lat, ale wygląda na czterdzieści. Tak naprawdę. czterdzieści z hakiem lekkim. Naprawdę nie wygląda na swój wiek. Mega forma, mięśnie brzucha, klata, fajnie wszystko wyrzeźbione. Zawsze formę trzymał, elegancką. Dwa miesiące temu właśnie w mega sztosie trenował ostro. I co? I dowiaduję się parę dni temu, że pa- Paweł ma glejaka czwartego stopnia, nie? Po prostu, po prostu jak to zobaczyłem, to szok. Jakie to życie, kurwa, jest przewrotne. Dwa miesiące temu, no nic nie zapowiadało, no nic, po prostu nic. Nawet, nawet Paweł sam pewnie nie wiedział. Jeszcze wtedy. Bo był naprawdę, ciężary szły, był w mega sztosie, gadaliśmy o treningach, o, o, o dietach. Był, był widać, był nakręcony fajnie. I teraz chłop walczy o życie. Raptem dwa miesiące, co potrafi zrobić. O, ogólnie się dowiedziałem, że to była diagnoza jak grom z jasnego nieba. Po prostu uderzyło, nie było nic, objawów i uderzyło po prostu z potężną mocą. Nagle.
Także sami widzicie, jakie to życie jest przewrotne. Dzisiaj jest fajnie, a jutro, kurde, diagnoza. I to jeszcze, kurwa, takie raczysko. To jest, to jest rak, rak, rak mózgu. Kurwa, jest naprawdę. Bardzo mi, bardzo mi jest przykro, jak, jak naprawdę, bo znałem Pawła tyle lat, trenowaliśmy na siłce, wiecie jak to jest, jak macie kolegę z, tej, z, z, tych, z tych samych treningów, znacie się od lat, no to kurwa nie muszę tłumaczyć tego, tak? Nie muszę tego tłumaczyć, o, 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 o co chodzi. Dlatego mnie to tak też poruszyło, no bo ja poniekąd brałem z Pawła przykład. On ode mnie starszy dwanaście lat. Tak, ja, za, ja, ja byłem młody, uczęszczaliśmy razem na tą samą siłownię, no też przypatrywałem się, jak on tam trenuje, fajnie zawsze wyglądał. Ja to byłem ulany, a on był fajnie wyrzeźbiony, to też brałem przykład z niego. Zawsze mieliśmy dobry kontakt, fajnie nam się rozmawiało i w ogóle, no było czuć taką po prostu zrozumienie. Zrozumienie, nie było czuć żadnej tam, wiecie, jakieś, no po prostu koleżeństwo. Bez żadne, żadnego tam, że, że po prostu wiecie, jak to jest. Czysta, czysta koleżeńskość, bez żadnych tam minusów. I po prostu dlatego mnie to tak kurwa zabolało, nie? Szkoda mi chłopa jest, kurwa naprawdę, to jest... Jeszcze go nie widziałem dziesięć lat, bo wyjechał i teraz wrócił, bo kurs robił tu w Polsce. I żeśmy trenowali kilka razy, mówię, że się spotkaliśmy tam w Atletic, w siłowni. I, i raptem taka wiadomość, nie? Dlatego, dlatego kurwa szanujcie życie. Ja też muszę zacząć bardziej dbać już o siebie, choć ja staram się dbać o siebie, ale yy, w sumie, w sumie to, to też nie tak nie do końca. Bo chłop całe życie dbał o siebie. Dieta, treningi, yy, nie pił, nie palił, nie, nawet cukru nie spożywał. No dieta, wiecie, trening, fajna forma, no o wiele lepsza niż ode mnie, tak? Miał mięśnie brzucha fajnie docięty, tego naprawdę wszystko tam miał dopięte. I co? Jaka diagnoza, nie?
Także w sumie to też nie jest tak też do końca, tak? Całe życie człowiek dba o siebie, pilnuje się tego i, i raptem kurwa diagnoza. Dlaczego? Skoro ja całe życie o siebie dbałem, zachodzą takie pytania, nie? Jak to? I ten pije, ten ćpa, tamten, tamten gruby całe życie. I nic. A ja, wiesz, dbam, ćwiczę i takie coś. No to, to tru, trudno to zrozumieć ogólnie, kurwa. Dobra, jednak zrobię jeszcze jedną serię. Dobra, rozbieram sztangę. Nakładam na dociąganie na plecy. Widzimy się za chwilę. Dobra, lecę serię. Nie liczę, dochodzę tam do stu pięćdziesięciu kilo chyba. W tym momencie sto dwadzieścia, zrobiłem rozgrzewkę. sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, będzie sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt. I finito. Yy, także yy, jest zbiórka, bo zawsze trzeba mieć nadzieję. Pod, yy, znaczy tu pod tym filmem nie, w, nie też wkleję na YouTubie. Też wkleję link do zbiórki. Yy, I na Facebooku w sekcji komentarze pod filmem też będzie link wklejony. Ogólnie ten link już widnieje u mnie trzy dni na tablicy na Facebooku, ale postanowiłem, że, że powiem parę słów o Pawle, o genezie naszej, naszej znajomości. I jak możecie, to każda złotówka się przyda, bo leczenie, leczenie jest kosztowne. Już nie pamiętam, jaka tam jest kwota. Ale zawsze trzeba mieć nadzieję. Dobra, lecę. Seryjkę. Tu nie ma serii roboczych, tu idę z ciężarem w górę po prostu. Bo serie robocze to jakbym się zatrzymał na jakimś ciężarze I w, no w sumie też nie do końca. Też nie do końca, ale, ale tak mi się przynajmniej wydaje, że serie robocze są wtedy, kiedy danym ciężarem yy, robimy na przykład trzy serie. Tak? Robocze. Ja tu idę w górę. No w sumie można powiedzieć, że, że każda seria to jest jakby robocza, tylko że tu jest bardziej progresja ciężaru niż, niż robienie stałym ciężarem. No ale można powiedzieć, że, że też, no, no niech będzie, dobra. Było sto dwadzieścia, muszę podkładkę położyć. Pod ławeczkę. Się troszkę rusza. Muszę zawołać mojego kolegę, fizjoterapeuta, kręgarz, taki Piotrek, bo od jakiegoś czasu strzela mi, strzela mi kostka w nodze. Ale to, <laughs> to nie boli w ogóle, nie czuć tego. Bo jakby był ból, no to, no to nie za dobrze. Ale w ogóle to nic nie czuć, po prostu nie, jak idę, to nie, ale jak na przykład wezmę stopę bardziej jakby do przodu, wychylę i stanę, albo się skręcę, no teraz akurat nie. Nie, to jest przy takich jakichś ruchach niewymuszonych. Taki muszę być z luzu. To tylko słyszę takie tryt. Kurwa, tu w kostce, w nodze, nie wiem co to jest. Ani to nie boli, ani to nic się z tym nie dzieje. Nie wiem, może trzeba po prostu stopę strzelić tą stop, stopą. On kiedyś przychodził do mnie, to mnie tam nastawiał, strzelał mi tymi stop <laughs> kostkami, kurwa, palcami, szyją. Może tam coś trzeba przeciągnąć. <laughs> Dobra, to było na tyle. Ja lecę dalej. Nie chcę tu przedłużać, za długie też materiały. Też nie za dobrze. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Wkleję link, to bym Was prosił o pomoc. I zapraszam też na, na sklep. Link też jest zawsze w komentarzu. Pozdro.